Dawaj, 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 dawaj. Oj, teraz za lekko chyba. Aj. Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to są kolejne przygody w BeamNG Drive i dzisiaj gramy na mapie Extreme... Yy, nie, no dobra, nie pamiętam, jak ta mapa się nazywała. Czekajcie, nie będę wymyślał nazwy mapy. Ona się nazywa Parkour Destruction. O! To jest drugi odcinek z tej mapy i dzisiaj kontynuujemy nasze przygody na teście. Spodobał wam się ostatni test, więc dzisiaj znowu przetestujemy na tym oto polu testowym, czy dany samochód jest w miarę uniwersalny i czy da radę dojechać tutaj. Za dojechanie tutaj test jest zaliczony, a po drodze jest sporo przeszkód, na których możemy się rozwalić. Miejsca, w których możemy się jakby zapisywać i respić od nowa, to są oznaczone takim znaczkiem. Więc jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, wpadnijcie też na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem, a my dzisiaj lecimy samochodem. To jest E T K osiemset seria, seria osiemset, więc takim samochodem na wersji jakiś taki T T Sport będziemy się tu nadupcać. Więc mam nadzieję, że on da radę. Ja myślę, że takie zwykłe samochody usportowione to mają tutaj największe szanse, nawet większe szanse niż te samochody takie przystosowane do parkurów niby, czy, czy coś takiego, nie? Także liczę, że się uda, liczę, że tu wszystko wyjdzie bardzo dobrze. Oj, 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 no na pewno nie tak. E, ogólnie sorki, że mi trochę głos e, siada, ale no głos mi trochę siada, nie? Jeszcze dzisiaj, kurczę, taka historia, jaka tu się wydarzyła, powiem wam. O, ja pierdzielę, jestem tak dzisiaj niewyspany, cholernie. Po-, powiem wam, że leżycie sobie, w sensie śpicie sobie, nie? Normalnie, najzwyczajniej w świecie jesteście gdzieś tam w połowie swojego snu, czy, czy w niecałej połowie, a nagle ktoś w nocy po trzeciej dobija się do waszych drzwi, krzyczy coś na klatce, i tak dalej, i tak dalej. No, może to dosyć wytrącić z równowagi, może to dosyć wytrącić ze spania, ze spokojnego spania. No to właśnie to się dzisiaj mi przydarzyło. Także wstaliśmy po tej trzeciej. A okazuje się, że bodajże sąsiadka, tak mi się wydaje, że to jest sąsiadka, która mieszka obok. O kurcze, pieczone, za mały rozpęd. A po prostu se, nie wiem, leżała pod drzwiami, nadupcała, wiecie, najpierw w swoje drzwi, później w moje drzwi. Za klamkę chwytała, próbowała, wiecie, wedrzeć się jakby do mieszkania. No masakra jakaś, powiem wam. Krzyczy, płacze, coś, a ona była pewnie, wiecie, nawalona w sztok, po prostu w sztok pijana.
Także, także masakra, ale wiecie, no ja nie wiem, no są ludzie, którzy po alkoholu w miarę normalnie, wiecie, uspokoją się, a są ludzie, z których jakiś diabeł wychodzi po alkoholu. No ja nie wiem, o co chodziło. Czy ona po prostu nie potrafiła do swojego mieszkania wejść, czy, czy coś, które wynajmuje oczywiście, nie, nie do swojego swojego, bo wiem, że ona wynajmuje akuratnie tutaj. Także no kij wie, ale taki raban i wiecie, i to nie był pierwszy raz. <laughs> To jest dosyć problematyczna sąsiadka, jeżeli chodzi o jakieś imprezy, tego typu rzeczy. A ja sobie ostatni raz powiedziałem, jeżeli jeszcze raz zbudzi mnie w nocy właśnie jakimś waleniem do drzwi czy czymś, bo już właśnie taka sytuacja była, tylko że wcześniej to chyba jakiś gość tu był i, i coś krzyczał i uciekł. To, to będzie dzwonione na policję. I powiem wam, że było dzwonione na policję, piętnaście minut się poczekało i policja a się delikwentką zajęła tak na dobrą sprawę. Także mm, o tyle dobrze, przynajmniej. Pojechała pewnie na wytrzeźwiałkę, nie wiem, może już wróciła, może nie, ale no to, co odwalała, to jest masakra po prostu. Nie wiem, nie wiem, jak się można tak zachować, jak tak się upodlić tak naprawdę. Myślę, że może po prostu, wiecie, tam nie wjechał tylko alkohol, ewentualnie jakieś problemy a, psychotyczne, nie wiem, jakiś atak, no kij wie, nie? Ale to jest, to jest masakra. Także jak myślicie, powinno się to zgłosić dla osoby, która wynajmuje im to mieszkanie, czy nie? Dobra, dojechaliśmy do checkpointa, więc możemy sobie zapisać, bo no wydaje mi się, że to byłaby dobra sytuacja, żeby zgłosić to e, panu najemcy, szczególnie, że tamtego sąsiada kojarzę. I tamten był spoko sąsiad, a teraz no jest degrengolada po prostu jakaś, także możecie pisać w komentarzach pod filmem. Oczywiście, jak macie jakieś sposoby na takich. Ja się zacząłem zastanawiać, czy jakiegoś, nie wiem, gazu po prostu nie wziąć. Typu, wiecie, mogę wtedy przynajmniej otworzyć drzwi, jakkolwiek nie bojąc się, że, że coś się wydarzy yy, niedobrego, nie? Wiecie, to, to człowiek wstaje w nocy, jeszcze też jest nieogarnięty za bardzo, nie? Także też nie wiadomo, co się, co się może wydarzyć. A co jakby, nie wiem, była po jakichś środkach, po których by z nożem wys- no, z nożem mógłby wyskoczyć ktoś, nie, nie wiadomo z czym, nie? Nie wiadomo, co mógłby taki ktoś zrobić. No to jest masakra. To jest niebezpiecznie, że tak powiem, niebezpieczna sytuacja. Dobra, przejechaliśmy do kolejnego checkpointa, teraz najważniejszy. Wjazd na górę. Czy nam się uda zrobić? Powiem wam, że myślałem, że będzie łatwiej tym samochodem, a jak widzicie, się troszeczkę tu męczę. Oczywiście jest to też spowodowane po części tym, że staram się opowiedzieć jakąś historię konkretną i żeby ona była tu spójna i, e, i miała rację bytu, ale no kurcze pieczone. No ogólnie powiem wam, nie do, za, nie do zazdroszczenia taka sytuacja. Nie powiem, wybiło mnie to dzisiaj z rytmu całkowicie, bo nie wiem, czy godzinę mi zajęło, zanim jakby mogłem pójść spać dalej. Ta cała akcja trwała też pewnie z godzinę czasu. Więc wiecie, jak o trzeciej się obudziłem, tak przed piątą może poszedłem spać, a o siódmej trzeba wstać.
No to jest, to jest niefajna sytuacja, nie? Więc jestem mega, mega zaspany. A dzisiaj dzień roboty, dzień pracy do samego wieczora, a wieczorem jeszcze do kina. Ja nie wiem, ja w tym kinie chyba zasnę. Chyba sobie kolkę aż wezmę w tym kinie, żeby nie zasnąć. Serio. I to tak mówię całkowicie poważnie. No dobra. Ej, no mamy problem, ewidentnie. Powiem wam, że ten samochód nie przechodzi testu zgniatarki. Oj, tak, tak. Test zgniatarki jest nie do przejścia dla tego samochodu. Urywa mu cały czas jakieś koło. E, ma giga problemy, żeby podjechać pod tę górę. Praktycznie nie jest w stanie podjechać pod tę górę. Więc chyba jeszcze parę prób. No znowu po kole, nie? Je, no, no nie wiem, co mam nawet zrobić w tej sytuacji. Podjedźmy bardziej w lewo jeszcze. Znowu coś urwało. Oj, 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 opony, opony zdarło. No nic. Ten samochód dojechał tylko do tego miejsca, proszę państwa. Także trzeba, trzeba się cofnąć i spróbujemy jakiś kolejny pojazd zgarnąć tak naprawdę. No, ale powiem wam, chyba że do wspólnoty, do spółdzielni gdzieś napisać, nie? Jakąś, nie wiem, reprymendę. No, no, kij wie, kij wie, co w takiej sytuacji można zrobić. Dobra, może tym pyrdkiem poje- pojedziemy. Harlekin, pyrdek, Germany. Jak jeździmy niemieckimi E T K, no to jeździmy niemieckimi E T K. Harlekin, samochodzik, let's go. Czy ten w ogóle cokolwiek przejedzie tak naprawdę, to jest też pytanie. <laughs> Czy on w ogóle to przejedzie? Dobra, może zmienimy jednak wersję. Harlekin był po prostu taką śmieszną, kolorystyczną wersją. Ale tutaj mamy off-road. Ewentualnie ten track day jeszcze, wiecie, może byłby w stanie. A ten off-road ma jakieś takie zawieszenie podniesione. On musi być w stanie tu się doczołgać na górę. No potrafił się zawiesić na górze. Tyle, tyle na razie możemy o nim powiedzieć. Dobra, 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 dobra. I znowu się zawiesił. Nie wiem, czekajcie. Pojazdy, jeszcze raz, inną wersję. Weźmy ten track day, który może być wersją taką najmocniejszą jakby. I i zobaczymy. O, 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 wjedzie, wjedziesz, no proszę cię. Dasz radę, wjedziesz tam, wierzę w ciebie. Ja pierdzielę, mega problemy.
Mega... Oj, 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 czekajcie, spróbujmy sobie tak. Wie... <laughs> Już się urwał na pierwszym kamyczku w ogóle. Urwaliśmy się na pierwszym kamyczku. Dobra. Zróbmy sobie tak, podjedźmy tu i teraz. Jezu, ja do przodu nie jestem w stanie podjechać aktualnie. Z tym podjechaniem. Dobra, do tyłu się sturlamy, okej. No i do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do, do góry. Aj, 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 no. Kurczę, powiem wam, że ten w najsilniejszej wersji nie jest chyba w stanie tu podjechać. To tylko rura wydechowa, ona nam przeszkadzała tak naprawdę. Ej, no nie jestem w stanie realnie tam podjechać. Dobra, let's go. Dobra, od boku i... No nie, no nie mogę. Czekajcie, konfiguracja pojazdu, pojazd. Czy jesteśmy w stanie jakąś mocniejszą wersję tego pojazdu zrobić jeszcze? Mamy Stance, mamy Eastern Europe Special, Yukino Ikoshi, Yukinoshita Itasha, cokolwiek to znaczy. O, a że tutaj taka o pani tutaj siedzi, no dobra. Dobra, let's go, let's go, let's go i... No nie. Dobra, ten samochód nie będzie w stanie tu pewnie nawet podjechać, więc wymieńmy go na coś innego. Czy tym jeździliśmy? Ten wersji drag to nie, ten nie ma, no ma wersję demon, nie? Tego chyba nie testowałem samochodu, tak mi się wydaje. W ogóle też pytanie takie, tak na dobrą sprawę, no w sumie nie wiem, czy, czy zni- zniszczony jest, ale mam porysowane drzwi, mam wrażenie teraz, bo były całe okopane, czy owalone drzwi po tej nocnej przygodzie. Oraz tak na dobrą sprawę klamka się mogła, wiecie, trochę też rozwalić. I czy w takim wypadku jestem w stanie w razie W jakichś swoich praw się tutaj do naprawy uszkodzonego takiego sprzętu rościć? To, to jest też ciekawe. Czy zwykłe takie ubezpieczenie e, mieszkania dałoby radę w takiej sytuacji? Czy to tylko, wiecie, jakby od wewnątrz działa? Czy jak ktoś wam nadupca w drzwi, to trzeba byłoby, nie wiem, cywilnie w taką osobę wjechać?
To jest też pytanie za sto tysięcy punktów. No, ale powiem tak, no litość się skończyła. Każde kolejne takie wykroczenie z tej strony będzie znowu ee, informowane na pewno, no. Na policję. Ja chcę normalnie żyć, ja chcę normalnie sobie spać jak człowiek w nocy. A nie, że mi ktoś nadupcał po drzwiach, nie? Jeszcze brakowało, żeby dzwonek był dzwoniony. W sumie to by jeszcze bardziej denerwowało chyba. A tak jak mówiłem, no to nie, nie była pierwsza czy druga sytuacja. Także... Także jest to coś powtarzalnego. No i sorry, że dzisiaj o, o tym tyle mówię, no ale tak jak powiedziałem, no... Jest to czymś... Jest to coś, czym dzisiaj będę żył po prostu. Nie to i nie z mojego wyboru nawet. <laughs> Co gorsze. Dobra. O kurczę, przeleciałem przez to. Yy, no nie. Dobra, let's go. Jesteśmy na górze. I teraz co? Teraz dalej podjedźmy. Ten demon jest mocny, nie? Tylko trochę za mocny jednocześnie. I ciężko go opanować, nie? Pewnie dlatego nazwa demon stąd się właśnie wzięła. Ciężko to opanować, ale, ale postaram się, żeby nie było. Okej, cyk, cyk, tutaj na dół troszeczkę. I teraz dalej. Eee, dawaj, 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 dawaj. Oj, teraz za lekko chyba. Aj, karamba, za lekko podjechałem. No starałem się bardzo lekko teraz jeździć, ale aż za lekko zmierzyłem się z tą wyskocznią. Ja bym chciał dotrzeć w ogóle do, do tego momentu wodnego, bo to jest na, największy taki game changer, ten wodny moment. Ojojoj, zahaczyliśmy sobie o coś. Dobra, to mi nie będzie. Tłumik mi nie jest potrzebny w tym samochodzie, żeby on działał. Dobra, teraz idealnie. Dobra, insertujemy. Na szczęście mamy tutaj zapis w tym momencie rozgrywki. Bardzo kurczę dobrze, bo już nam się popsuł ten samochodzik trochę. Aha. Mhm. No dobra. Jedźmy dalej. Świetnie. Okej, pięknie się zatrzymaliśmy. Musimy wyjechać jeszcze stąd. Dobrze. I mamy kolejny checkpoint. Świetnie. No i to jest idealny checkpoint, żeby teraz tę wodę przelecieć. Musimy to zrobić, musimy to zrobić na chillku. Ten samochód się zmieści. O kurczę, ale nie możemy się rozwalić. To jest najważniejsza rzecz. Tak leciutko, leciutko nawet.
Z opony zeszło powietrze, nie, nie. Ale bez powietrza też da radę, ja tak czuję. Ten pojazd jest na tyle mocny, że damy radę. Dobra. Okej. Dajesz, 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 dajesz. Tyłem muszę, tyłem muszę tu podjechać na ścianę. Jak podjadę tyłem na ścianę, to jest jakaś szansa na to. Dobra. Nie. Musimy jednak z rozpędu tu palnąć. Powiem wam, że ostatnio chyba miałem jakieś naprawdę mocne samochody, bo... Bo chyba każdy samochód, mam wrażenie, tu dojechał. Teraz nie jestem na górę w stanie przejechać po prostu, nawet. Dobra, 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 daj, daj radę, no kurczę. Co te samochody mają ze sobą, no? Czemu te samochody się tak psują? Jak ten Sunburst to przejechał w ogóle w ostatnim odcinku? Ja tego nie rozumiem kompletnie, powiem wam. Dobra, jedź, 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 jedź. Mhm. No to ciekawe. Jedź, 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 dajże radę, dasz radę, dasz radę. Proszę cię. I teraz do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, siłą rozpędu, no proszę cię. Ja pierdykam, ten demon też nie da rady, no. A taki mocny pojazd, nie? A, tylko, bo z każdej opony schodzi powietrze. Hmm. Jak on go tak rozwala? Czy on jest za wysoko postawiony, czy o co chodzi? Może za blisko ma jakby koła, nie? Do tego, do pojazdu, Opo- opony w sensie. Tę część yy, gumną. Okej. No tylko z jednego powietrze nie zeszło. No nie, do dupy, do dupy. Demon też nie dał rady, proszę państwa. Dobra, jakiś ostatni samochodzik możemy przetestować. Kurczę, już mnie gardło boli jeszcze. O, to jest kolejna w ogóle rzecz. Nie dość, że, że te wszystkie rzeczy się mm, związały, to jeszcze kurczę mnie boli gardło teraz. No masakra, no gorszego terminu się nie dało zrobić. To jest do driftu, do draga, Battle Hawk, a, usportowioną wersję, a może właśnie taką zwykłą. Offroadowa może być za wysoka wersja. Zwykłą policyjną, sportową, taką najsłabszą.
Zobaczmy, jak Bruckell Bastion się spisze w zwykłej sportowej wersji. Okej, ale może byś podjechał? Dobra, nie, on jest jakiś cienki w ogóle. Ty, czekaj, bo on mocy nie ma. Ej, nie spodziewałem się, że Bruckell Bastion nie będzie miał mocy w zwykłej sportowej wersji. Dobra. Eee, Street Tuned. Lećmy w tę wersję. Dobra, ale może mnie gra zrespić tak, że mi działało wszystko. Oj, on jest za nisko. On za nisko siedzi, żeby tu podjechać pewnie. Spróbujmy. Spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy. Jezu, on nie podjedzie, on jest za długi. On jest za długi, nie ma mocy w sobie. On się zatrzymuje tutaj na tym terenie po prostu offroadowym od razu. Jego to jednak... Dobra, spróbujmy tę wersję offroadową. Bo ja czuję, że on da radę, tylko no musi dostać wyższą wersję offroad. Zastąp obecny, let's go. No jak teraz nie przejdzie w wersji offroadowej, ale on też ma opony grube. On ma grube opony. Ja nie wiem, czy te oponiska też nie zrobią e, różnicy i się nie rozwalą przez to. Dobra, patrzcie, Bruckell Bastion od razu, przejeżdża to. Tak na chillku. Wersja offroadowa, ja wierzę, że ona jest mocna i ona to na chillku przejeżdża w tym momencie. Tutaj nawet trochę zwolniłem już. Dokładnie, insert. Patrzcie na to. Przejeżdżamy tak o. Za pierwszym to robimy. Oj. Oj, dobra, za pierwszym może jednak nie. Ale z jakimś drugim. No, tylko te koła grube, ja, ja już to widzę, jak one się tam przebijają, tak jak w tym demonie było. Ten demon miał podobny problem, że mu się koła od razu przebiły, opony mu się przebiły. Dobra, let's go. Chociaż nie, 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 jest dobrze. Jest dobrze i podjechał. I podjechał dalej, let's go. Oj. Przejechał nawet, ty, czekajcie. To może być ten pojazd, który da radę w ogóle. Przecież on się, on się zepsuł. Kurczę, ja czuję, że on się zepsuł. Coś się tu, oj, za bardzo wgniotło. No, no to nie przyjadę szybkiego chyba momentu. Chociaż próbować można, próbować trzeba nawet, bym powiedział. Trzeba spróbować to przejechać, inaczej się nie dowiemy. No, tylko z takim kołem prawym będzie trudno skręcić jakkolwiek. A potrzebujemy wykręcić w drugą stronę całkowicie.
Dobra, mamy to. Teraz tak. Oj nie, kolejna rzecz rozwalona. Dobra. Próbujmy, próbujmy. Tam nie było save'a chyba na górze, nie? No fixing. Okej, koła mi rozwaliło. Dobra, ale to jest rekordzista na dzisiaj i tak. To jest na dzisiaj rekordzista, bo jako jedyny w ogóle podjechał tu na górę. Więc to już jest, to już, to już jest szok. Chociaż teraz nie daję rady szybko tego powtórzyć. Dobra, ja myślę, że ten pojazd jeszcze raz można było przetestować w jakimś kolejnym odcinku. A dzisiaj dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia, elo i cześć.